Budujesz w ten sposób portal do Netheru? Nie rób tak. Pokażę ci, jak go lepiej zbudować. Więc najpierw niszczymy górną część i wydłużamy o dwa bloki wysokości, dokładnie tak jak ja, i zapalamy portal. Przypadkiem do niego wszedłem, no ale powinien być tak wysoki. No i teraz upiększamy. Więc bierzemy sobie różne bloki blackstone'owe, no i stawiamy najpierw ten, schodek, schodek, następnie ściana, ściana, tutaj ponownie ściana, ściana, ten sam blok co na dole, ale u góry. Dajemy tutaj dwa półbloki, schodek na bok oraz schodek na bok. No i to samo robimy z drugiej strony. Łączymy teraz to wszystko schodkami prosto z netheru, oczywiście z dwóch stron. Teraz po boku dajemy schodek, ściana, półblok, u góry również schodek, ściana, łańcuch od tej ściany, niebieska latarnia, no i to samo z drugiej strony. Niszczymy tę część portalu, ponieważ jak zniszczymy same rogi, to nasz sam portal się nie zniszczy i dajemy sobie bloki, a samą górę jeszcze wypełniamy sobie półblokami oraz tutaj takimi dwoma. Tutaj dajemy półbloki, z drugiej strony również, a na tych blokach dajemy guziki. Oczywiście z dwóch stron. Najpiękniejszy, prosty portal gotowy.